Drugi ligowy sezon rozpoczęli młodzi koszykarze M K K S Siarki Tarnobrzeg. Po występach w roczniku U dwanaście podopieczni trenera Żaka przeszli do wyższej grupy, w której rywalizują z siedmioma drużynami, to jest C S M Kuźnia Koszykówki ze Stalowej Woli, Resan A Z S Politechnika Rzeszowska, K K Mosir Krosno, Z K S Stalowa Wola, Stowarzyszenie Wielki Rzeszów, P T G Sokół Łańcut i U K S Basket piętnaście Przemyśl.
Chcielibyśmy zająć miejsce w czwórce. E, mam, ale mamy cztery zespoły bardzo silne. E, na pewno będzie ciężko, ale będziemy walczyć, bo chcielibyśmy zagrać w tej, w tej grupie potem silniejszej lubelskiej.
W odróżnieniu od poprzedniego sezonu, w którym ligowe starcia odbywały się w formie turniejowej, w roczniku U trzynaście drużyny rywalizują w klasycznym formacie. Po dwóch pierwszych kolejkach M K K S Siarka odniosła dwa zwycięstwa, wyjazdowe z Kuźnią w Stalowej Woli sześćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu i domowe w minioną sobotę z Politechniką Rzeszowską siedemdziesiąt dwa do pięćdziesięciu dwóch.
Dzisiaj miałem wrażenie, że kurde, strasznie ciężko nam szło, początek w szczególności. Rozkręcali się, naprawdę graliśmy początkiem września na turnieju i już prezentowali się tak, jakbym chciał, żeby cały czas grali, ale ten mecz jeszcze pokazał, że jeszcze musimy jednak pracować, bo to, to myślałem, że będzie troszkę, troszkę w lepszym stylu.
Przed koszykarzami Siarki cztery mecze wyjazdowe na własny parkiet podopieczni trenera Żaka powrócą dwudziestego piątego listopada, podejmując rzeszowskie Wilki. Obok drużyny z rocznika U trzynaście do ligowych rozgrywek w Podkarpackim Związku Koszykówki zgłoszony został również zespół z rocznika U dwanaście.
Na razie akurat w tym roku kalendarzowym mamy troszeczkę wyjazdów, ale już koniec lutego, marzec będziemy mieli turnieje w Tarnobrzegu, dwa turnieje w Tarnobrzegu, e, tak jak w zeszłym roku zresztą. Także ruszamy, to jest, to są chłopcy, część tych chłopców, którzy tutaj gra, czyli rocznik dwa tysiące dwunasty, plus z nowej grupy, w której też mamy około dwudziestu chłopców trenujących. Także będziemy wybierać na turnieje, na mecze, żeby się mogli rozwijać, grać. Nie, na tą chwilę dziewczyn nie ma, zostało, jest parę dziewczyn, które, które trenują tam z chłopakami starszymi, ale do ligi takiej grupy trenującej no nie mamy na razie.
Starania młodych koszykarzy, działaczy i trenerów M K K S Siarki Tarnobrzeg w tym, aby ta dyscyplina sportowa odrodziła się w pełnym formacie w naszym mieście, docenili dawni koszykarze z Tarnobrzega, którzy postanowili wesprzeć finansowo klub w bieżącej działalności.
Co roku spotykamy się na wakacjach w wyznaczony dzień, jak każdemu, że tak powiem, pasuje termin, w Tarnobrzegu, u mnie w restauracji, bo jest akurat <laughs> gdzie spotkać się na takim spotkaniu wspomnień o koszykówce. Za sprawą trenera pierwszego, który był tutaj w Tarnobrzegu i, i żyjącego jeszcze, czyli, czyli Zygmunta Mikołajczyka, mamy takie spotkanie z koszykarzami, którzy, którzy grali w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Tutaj w Tarnobrzegu osiemdziesiątych, kiedy powstawała ta hala, bo pierwsze mecze wiadomo na tamtej hali były. I mamy trochę takich wspomnień i zawsze miło to wspominamy. A i narodził się taki pomysł, jako że przez momencik, jak sami wiecie, w Tarnobrzegu o, o koszykówce przestało się mówić, koszykówka seniorska przestała istnieć, to wpadliśmy na pomysł, że może spróbujemy, może nie reaktywować, bo już jest reaktywowana grupa, ale pomóc tej grupie, żeby jednak wytrzymała te ciężkie lata, które teraz akurat były i może się uda coś pociągnąć dalej. I takie spotkania będą robione w dalszym ciągu co, co roku. Niektórzy niestety, z przykrością muszę powiedzieć, że no odeszli. Ostatnio nawet śmierć naszego kolegi Bogusia Fortuny nas, nas wkurzyła, ale i wcześniej było i Kaziu Wacławczyk, i Gienek Grążaski, i, i wielu, wielu innych koszykarzy, co grało, wspominać by dużo. Natomiast ci, co jeszcze żyjemy, ci, co są w Stanach Zjednoczonych, Staszek Kieliszek, Szpilczyński, Witek w Tarnobrzegu, Zbyszek, znaczy w Warszawie, Sawierszenko, w Tarnobrzegu jest tu kilku nas, tak samo koszykarzy, co jeszcze tutaj na miejscu jesteśmy. Spotykamy się i mam nadzieję, że będzie to reaktywowane i cały czas powielane.
Bardzo fajna niespodzianka dla mnie, dla chłopaków, myślę, że dla klubu, że ktoś nas obserwuje, ktoś widzi, że oni pracują, że starają się, także, także wielkie, wielkie dzięki dla trenera Szczytyńskiego i dla no, byłych zawodników, prawda? Dziękujemy.